Zatem tak, witam was w kolejnym odcinku z GTA Liberty City Stories, ale jest Liberty City Stories, ale tak, zobaczcie, co to tutaj jest. Widzicie te wszystkie tutaj budynki? W trójce tego wszystkiego nie było. W trójce całe teże miejsce, w którym obecnie są budynki, był w remoncie, zatem podejrzewam jedno, że albo w ciągu 3 lat całe to miejsce zostało rozwalone i będzie przebudowane, albo będziemy musieli to wszystko wysadzić. Szczerze mówiąc, nie wiem, mam nadzieję, że sobie przypadkiem nie zaspoilerowałem czegoś, albo przypadkiem wam nie zaspoilerowałem przypadkowo, nieumyślnie, nawet nie, szczerze mówiąc, nie wiem, czy takie coś może być. Ale tak, wracamy nareszcie wracamy do fabuły. Przede wszystkim, tak, w końcu ruszymy z fabułą główną i uznałem, że nie będę już aż tak dużo tego odcinków poświęcał na misje poboczne, tylko tego będę robić przy okazji misje fabularne i poboczne. Jeśli znajdę jakąś znajdźkę poboczną, to również po prostu wam to pokażę i będę po prostu ją grał tego normalnie na odcinku z fabułą główną, żeby również tego, no tak po prostu już dla urozmaicenia, ale tak odbieramy misję tutaj naszego Salvadora Leone. Zobaczymy, czego tym razem ode mnie chce ten chuj. Czy może to nie jest chuj w tejże grze, ale w trójce to jest chuj. Ale dobra, przechadzka w parku. Ożeż ty. W parku, a całe szczęście, że park jest tuż obok.
Yeah, it's Tony.
That bastard mayor is fucking with me. I don't take that shit.
Relax, I'll take him out of the equation.
You're a good boy, Tony. That fat fuck should be taking his daily run in the park. Make sure he's out of breath. Permanently. Oh yeah, get his phone. We can see who he's been talking to.
Ożeż ty, zabij burmistrza, musimy burmistrza zabić, bo tu musimy jakiś zamach stanu zrobić. Ożeż ty, może coś takiego uważaj, zastrzelą cię, jeśli wejdziesz do parku z bronią. No to spokojnie, przecież ja nie wejdę do parku z bronią. Przecież patrzcie, tutaj zaparkuję tuż obok, przełączamy się tutaj jak się nazywa, na pięść i wejdziemy do tego do parku z pięściami. No tak, mam nadzieję, że tutaj nie będzie żadnego policjanta, nie no, jak chuj będzie policjant. No ale dobra, podejdziemy do niego jak najbliżej się da i wtedy jakkolwiek użyję tego PM-a, chociaż tutaj jest obok, tuż obok jest policjant i to mi się nie podoba. Ale dobra, odbiegnij tak, żeby tego policjanta w ogóle żadnego nie było. To podejrzewam, że jeśli będę stać za niego za blisko tego prezydenta, to podejrzewam, że może się to dla mnie źle skończyć. Ale dobra, to kurde, aż tam skręciłeś? Ale dobra, czekajcie. No nie, a też dobra. Okej, tego minigana, zabij go i od razu musimy zabrać tego telefon komórkowy i zabierz telefon do Salwadora, ale przełącz się na inną broń, to nie na pięść może na przykład się przełącz. No dobra, tylko jedną gwiazdkę za zabicie prezydenta dostaniesz Jezus Maria. Znaczy nie prezydenta, a burmistrza w sumie. Ale patrzę, tylko jedna gwiazdka, nie, to jest kpina jakaś. To jest jakaś kpina, normalnie nie wiem, za zabicie jakiegoś, nie wiem, prezydenta jednego z najważniejszych miast w tymże kraju, to ja tylko jedną gwiazdkę dostałem, nie no, to jest szczerze mówiąc, nie wiem, jaki idiota na to wpadł, no ale mi się to podoba, że tylko jedna gwiazdka, przynajmniej nie 8, żeby ta misja była przypadkiem niemożliwa do ukończenia. Ale tak, rozkład jazdy w Rozkład jazdy w tym tygodniu. Chcę wam podać rozkład jazdy. O, żeż ty, dobra, chyba że uwaliliśmy misję. Nie no, nie uwaliliśmy misji, tylko o chuj, o chuj, zostaw mnie, zostaw mnie. Czekajcie, nie, nie, czekajcie, czekajcie, stój, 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 weź tutaj, po kamizelkę, po kamizelkę, Tony, po kamizelkę, Jezus Maria, ledwo, ledwo, bo ledwo, ale udało nam się tę misję ukończyć. Jezus Maria, jaki fart. Dobrze, że miałem kamizelkę w garażu. Ale tak, dobra, to już wszystko jest misji. 1500 dolarów. Dresser raz jest następny w kryjówce. Nieważne, jedziemy po apteczkę, jedziemy po apteczkę. Chociaż wiecie co, najpierw odpalmy tę misję i zobaczę. I dopiero po trakcie tej misji pojedźmy po tego. A nie, to nie jest misja. <laughs> To nie jest misja, to jest dom. Ale tak, tutaj, nie czekajcie, bo tutaj czekajcie, nie, bo tym domku jest S. Czekajcie, tam muszę wejść chyba w ten znacznik. Tak, mam już tak, prawdziwy gangster. Ale w trakcie tej misji jadę po apteczkę.
Tony, a few of the guys will be calling you later. Make sure you're around when they arrive. Ciao, Salvatore.
Hey, Tony, get in. Come on, we're going for a ride. Come on, get in, you're driving.
Mickey, what's up?
Come on, Cipriani, what do you think, I'm here to whack you?
Jedź na miejsce spotkania. O, żeż ty, dobra, czy co podejrzewam, że Salvatore będzie chciał mnie wyruchać, zatem, no to tak jak w trójce nas wyruchał, to tak można zrobić, tak co można zrobić w Liberty City Story, zatem od razu pojedziemy do tego, pojedziemy do szpitala po apteczkę, żeby tego zregenerować swoje zdrowie, bo bez życia to nawet nie ma w co grać. Ale dobra, zajedźmy, dobra, czekajcie, zaparkujmy tutaj, tak, wracaj do samochodu, czekajcie, czekajcie. Ja tylko tutaj po apteczkę biegnę, w razie czego jakbyście mieli mnie tego, jakbyście mieli mnie zabić. Naprawdę to nie się zmęczyłeś, to nie umiesz biec, chyba nie umiesz biec. Dobra, biegnij, biegnij, jeszcze raz po tą apteczkę, pora sobie przyspieszyć stan tego, prędkość tejże gry. Ale tak, rozkład jazdy jest bardzo dobrze znany. To znaczy nie jest bardzo dobrze znany, proszę wam nie powiedziałem, ale tak. Rozkład jazdy w tymże tygodniu. To tak, dzisiaj we wtorek będzie jakiś odcinek. W środę nie wiem, czy będzie, nie obiecuję, raczej nie będzie. W czwartek będzie na pewno, będzie późnym wieczorem, ale będzie na pewno. I w piątek też na pewno będzie materiał, w sobotę i w niedzielę też będzie na pewno materiał, zatem tak, 5 materiałów w tymże tygodniu będzie, podejrzewam, że wszystkie z Liberty City Stories, no bo co innego mogę grać, co innego mogę grać, przecież ja nie znam żadnych innych gier. Oczywiście mówiąc to ironicznie, że nie znam żadnych innych gier, ale dobra, jedziemy tutaj tak, no już rozkład jazdy dokładnie, znaczy oczywiście ten rozkład jazdy może ulec też poniekąd pewnej zmianie, pewnej modyfikacji, może się okazać, że na przykład będzie więcej materiałów, ale równie dobrze może się okazać, że na przykład będzie też mniej spotkań. A pierdolę, no patrzcie, jak ja żem wjechał. Jak ja żem wjechał, no i teraz nie gadać, dobra, da radę jakoś wyjechać, ale to musimy jakoś, tak, musimy na miejsce spotkania sobie jechać jakoś inaczej. Ale dobra, chyba wiem dokładnie, jak tam mamy wjechać, bo chyba już tego wjeżdżaliśmy tam, chyba tam wjeżdżaliśmy nawet w trójce w tęże uliczkę, kojarzę, czy nie wjeżdżaliśmy? Nie. Dobra, w tęże uliczkę na pewno nie wjeżdżaliśmy w trójce, niestety. Ale niedaleko była właśnie jedna z misji w trójce. I właśnie chcę wam pokazać pewnego easter egga, który powinien być chyba tuż obok.
Salvatore's just down there.
Madonna me, what are you waiting for?
Tak, kulkę w łeb mi strzel, proszę. Proszę, ja jestem bezbronny. Możecie strzelić mi kulkę w łeb z dwóch możliwych stron, może nawet i z trzech, może nawet i z czterech. Dawaj, zrób to. No, jeszcze Salvatore, strzel mi w łeb, proszę.
Tony, my boy, today's the day you're being made.
Oh, Salvatore, I miss the Leone. Our mama's been waiting for this day.
Hey, Tony, thanks. I'll be in touch.
Awans dostaliśmy! Jesteśmy kapo normalnie chyba, bo tego, bo chyba tego, chyba tak, chyba to jest tego. Chyba tak się właśnie nazywa tego, jedna ze stanowisków w włoskiej mafii. Ciśnij L żeby odebrać telefon. Dobra, kto do mnie dzwoni?
Yeah. It's Sal. Listen, Forelli's and Mayor hole in their pocket, but we're gonna take control of City Hall.
Sal dzwoni, siema stary.
I know a big shot businessman who'd do anything to get into office. He's a complete asshole, so he's qualified for the position. I told him you'd make sure he wins the election. For us.
Orzesz ty, dobra, czekajcie, tego, czekajcie, ja coś właśnie zapomniałem, coś właśnie chciałem powiedzieć, ale dostaliśmy awans na kapo, no i to mi się podoba. To mi się podoba, tak właśnie należy żyć. W końcu dostaliśmy awans, drodzy widzowie, jesteśmy teraz jednym z najważniejszych członków tej rodziny Leone. Ale tak, tego, ale jakim cudem tego, jakim cudem Forelli ma w garści tego burmistrza, jeśli myśmy go przecież zajebali w poprzednim, myśmy go zajebali w poprzedniej misji, nie wiem, o co chodzi, no ale nie wiem, oni tak, nie wiem, oni burmistrza zmienili w 5 minut czy co, nie, szczerze mówiąc totalnie nie rozumiem, no ale dobra.
Election fever grips the city, but so far only one candidate has stepped forward to replace Mayor R.C. Hole. Businessman Miles.
Ale dobra, nie skupiamy się na tym, nie skupiamy się na tym, nie przeżywajmy tego aż za zbytnio, tylko skupmy się na misji u pewnego typa.
Election fever grips the city, but so far only one candidate has stepped forward to
I chyba tutaj dokładnie tak, w trójce odbieraliśmy misję od Donalda Love, inaczej na którego mówiłem Donald Tusk. A zobaczymy, kto tym razem tutaj będzie, podejrzewam, że to dokładnie ten sam typ. Czy tak będzie? Podejrzewam, że tak, bo na literę, na tego, radę tego, jak to się nazywa, marker jest taki sam.
2, 3, 4, 2, Antonio, how wonderful to see you!
What's going on?
We're having a party, dear boy, a party. Yes, a morgue party. The first of the season.
Whoa, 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 whoa. What the fuck you talking about? A morgue party?
We're gonna have quite a night tonight. But first, we need to go and pick up the guests. Come, before our guests get bored to death. No pun intended. Because they're dead, you know. Our guest of honor is taking a little trip to the pathology labs. Let's not keep him waiting.
Klinika patologii, chyba nawet głos ma taki sam. Tak kojarzę.
Ukradnij karawan. No ukradnij karawan, zanim dojdzie na miejsce, a co, bez gwizdka mamy jechać? Dobra. Ale tak, to jest Donald Love, którego doskonale znamy z trójki. Tak, dokładnie tak. Doskonale go znamy z GTA 3, w którym tego kazał nam tego zabić jednego z szefów tego naszego tego gangu, z którym współpracowaliśmy. Tak, musieliśmy zajebać szefa gangu, z którym pracowaliśmy. I również dawał nam różne pojebane misje, tak jak przykładowo uciekanie przed 6 gwiazdkami. A wiecie, co oznacza 6 gwiazdek w GTA? Oczywiście nie w piątce, tylko w pozostałych GTA. Wiecie dokładnie, co to oznacza. Ale tak, musimy ukraść tenże karawan. Stój stary, stój stary, no ty kurwo bez zasad na motorze, na tego, na taksówce. Chyba zaraz cię zabijebie, ale dobra, nie będę ciebie zabijać. Będę tym razem wyjątkowo miły i tutaj nie będę zabijać żadnego tutaj NPC-ta, tylko po prostu będę ich wyzywać i tyle. Dobra, czekaj, czekaj, stój stary, stój stary, czekaj, może nie, może jakoś da się radę zatrzymać? No nie, musimy ukraść karawanę, czyli nie możemy jej rozwalić. Oczywiście ten debil też nie będzie stać na czerwonych światłach, czy tutaj będzie czerwony? Nie, tutaj jest zielony. No tak, musimy ukraść karawan zanim ujedzie zanim dojedzie na miejsce. Dobra, wysiadka z tego motora. No i co, tutaj ukradniesz? Nie, no nie ukradniesz. Tutaj jest może czerwone światło? Nie, no nie ma nigdzie czerwonego światła. Nie wiem, czy tej grze, nie wiem, czy ta gra jest zaprogramowana, żeby było czerwone światło, czy co. No, wydaje mi się, że raczej jest zaprogramowana do tego, żeby było czerwone światło, żeby wszędzie było zielone światło. Ale dobra, nie musimy go jakoś sensownie, musimy go jakoś jakkolwiek sensownie zatrzymać. Może teraz się zatrzyma? Nie, no przecież on ma tego, on jest zaprogramowany, żeby przecież omijać nas wszystkich. No właśnie, nie zaprogramowany. Ale potem będziemy musieli jakoś wepchnąć tego tak na bok. Będziemy musieli go jakoś tak zepchnąć na bok, żeby tego, czekać, tutaj może być też czerwone światło. No tak, tutaj może być czerwone światło i tutaj jest na czerwone światło, zajebiście. To może być nasza jedyna szansa, aby ukraść. Nie, to nie jest nasza jedyna szansa, bo już dojechał na miejsce. Super, zatem uwaliliśmy misję. Tak, uwaliliśmy misję, karawan dojechał na komisariat policji. Aha, na komisariat policji, dobra, to ma sens. Zatem tak, jedziemy kolejny raz wykonać misję. Ale tak, no teraz już wiemy, o co chodzi, po prostu musimy liczyć na farta, że będziemy mieli czerwone światło. Albo po prostu zrobimy to jakoś innym samochodem. Może przykładowo zrobimy to tym, że tutaj samochodem, weźmy tutaj ten samochód, to jest chyba Comet, jak dobrze kojarzę. Bo on tak mniej więcej podobnie wygląda, dlatego nie ma w ogóle dachu. Nie, to jest Banshee, będziemy youtuberką. Ale dobra. Dobra, taki nieśmieszny żart. Dobra, odbieramy kolejny raz od tego, że typa, od tego naszego Donalda misję. Zobacz, w ogóle patrzcie, że tutaj jest dużo kamizelek zdrowia, tylko tutaj w południowej części tejże wyspy. Kosmicowe przejęcie, zawartość tejże scenki znamy, zatem możemy ją niemalże ekspresowo pominąć. Ukradnij karawan, zanim dojedzie na miejsce. No przecież kurna wiem, czemu mi ta gra cały czas to samo powtarza, ale tak. Tym razem mam już pomysł jak tego.
Jak się za to zabrać, czyli mianowicie tego. Musimy, jak to się nazywa, musimy tego, no tego, samochodem jakkolwiek musimy go staranować. Musimy jakkolwiek samochodem go staranować, dzięki stary. Dzięki stary, że w ogóle nie mam samochodu, on już samochód w ogóle nie żyje. No jeszcze żyje, ale zaraz nie będzie żyć, jeśli zrobię jeszcze jedną stłuczkę. Ale tak, tam spróbujemy go jakkolwiek, spróbujemy jakkolwiek zatrzymać tego typa, przynajmniej tego Banshee spróbujemy go jakkolwiek zatrzymać. Albo przynajmniej jakkolwiek go zepchnąć tego na bok, żeby mógł w końcu tego, w końcu jakkolwiek usiąść blisko tego, blisko, no, jakkolwiek usiąść blisko, jak, nie, być, jakkolwiek być blisko kierowcy, żeby mu zabrać jego samochód. Oczywiście się nie da przejść, ten mnie omija, ten nas omija na boki, a oczywiście ten nie będzie miał żadnych czerwonych świateł. On będzie miał same zielone, nie wiem, czy ta gra jest zaprogramowana, żeby to są same zielone światło, no ale nie, no ta misja jest jakaś, nie, no ta misja w takim wypadku będzie niemożliwa, jeśli będzie miał cały czas zostało zielone światło. No i patrz, no jeszcze policjant mnie goni, znaczy nie goni mnie, no patrz, no patrz, no tutaj będzie miał, no będzie miał kurna zielone światło, czekaj, jest, teraz stoisz? Tak, teraz stoisz, teraz stoisz. I teraz nie, to jest moja szansa na karawan. To jest moja szansa na karawan, nie, no to jest kurna kpina. No jeszcze do mnie foreli strzelają, bo to są forele, jak się dobrze orientuję, chyba to tak do mnie forele do mnie nakurwiają. Dzięki foreli, że właśnie przez was najprawdopodobniej znowu waliłem misję. No patrz, no już miałem go na muszce, już miałem go na muszce, już prawie mu ukradłem pojazd. Patrzcie, tak, on na czerwone światło omija, nie no, to jest nieprawdopodobne, on kurna łamie jeszcze przepisy ruchu, on jeszcze łamie przepisy ruchu drogowego. No teraz, nie no teraz to już nie masz prawa w ogóle stąd wyjechać. No patrz, no nie, nie, no nie, no, no i kurna, no ukradnij mu pojazd. Ujrzę, policjant jest obok, ukradnij mu ten pojazd. Tak, skopa mu jeszcze, dobrze. Liny się namierzyły, zmniejsz ich poziom poszukiwań. Dobra, idziemy do pewnej sprawy, która powinna być chyba gdzieś w okolicy, jeśli dobrze kojarzę. Nie, jedź, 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 jeśli cię wyrzuci. Jak on mnie wyrzuci, jak już mu odjechałem? Tak, jak ja już mu odjechałem, no o co chodzi w tej grze? Jeszcze straciłem 5000 amunicji do PMA. Aż nawet nie mam do tego żalu, już mam żal do tej gry. Naprawdę, ta gra jest bezsensowna pod tym względem, że aż mu odjechałem, aż naprawdę jechałem z taką prędkością, że on nie miał prawa mnie nawet wyrzucić, nawet nie miał fizycznej możliwości, żeby mnie wyrzucić, a i tak mnie wyrzucił. Nie rozumiem czasami tej gry, to jest kpina, no ale... Obiecałem, że ukończę tę grę obiecałem wam, że ukończę tę grę na 100%, to ukończę tę grę na 100%. <laughs> Zobaczycie, ja już jestem za daleko, żeby od tak już się poddawać. Ale kurwa mać, straciłem wszystko, straciłem całą amunicję do PMO, zajebiście. 5000 amunicji poszło się jebać. Nie wiem ile to jest dokładnie, nie wiem ile to jest dokładnie dolarów. No i jeszcze super, no ja jeszcze nawet nie mam w ogóle tego, jakkolwiek, nawet nie mam jakkolwiek zabrać pojazdu, nie no i super, no i to mi się kurna podoba, chociaż może tą taksówkę da radę zabrać. Nie no, da radę raczej spokojnie zabrać, bo nie mam chociaż czerwone światło, chociaż tyle dobrego. No dobra, dobra, Radio del Mundo, dobra, zobaczmy Rice FM, to może Rice FM jakkolwiek uspokoi, jakkolwiek uspokoi, to miała być miła gra, to miała być miła gra, to miała być miła gra, miało być różne, miało być wiele śmiesznych nawiązań, miała być ciekawa historia, no i jest ciekawa historia, no ale Miała być spokojna, relaksująca, miałem ją tylko koczyć, miałem mnie tylko wkurwiać przy bezsensownych zadaniach, które są obowiązkowe do ukończenia gry na 100%. No i kurna, denerwuję się przy misji fabularnej. Podejrzewam, że to jest raczej już kolejny raz, kiedy uwaliłem tę misję. Nie wiem, tą misję chyba trzeba wykonać albo perfekt, nie wiem, trzeba tą misję wykonać perfekcyjnie chyba. Ale dobra, może nie, na czerwonym się nie zatrzymasz, to na tym ma co liczyć, że się zatrzymasz na czerwonym, to w szczególności nawet omijasz to jak pojebany, no ale dobra. Dobra, czekajcie, nie no, musimy go jakoś zepchnąć na bok, tak, musimy go jakoś zepchnąć na bok. Dobra, może tak się uda, nie no, tak się, dobra, tak już się musi na, tak już na 100% uda. Dobra, kradnij, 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 Toni, zabieraj mu to, to gdzie ty stoisz, to gdzie ty stoisz, Toni, no gdzie ty kurwa stoisz? Ale dobra, okej, chyba tak, chyba nad idealnie to, żeby zrobił, nie no, nie zrobię tego idealnie. Ale nie no, zrobiłem idealnie, bo zrobiłem bardzo blisko tego Paint Spray, ale dobra, nareszcie. To mamy 3 gwiazdki, wydawało mi się, że tylko dwie nas gonią, a to gonią nas 3. Ale tak, również chcę wam pokazać tego, jak zdobyć tego, pewien nielegalny pojazd. Wiem, że to nie, znaczy, no, trochę to źle brzmi, nielegalny pojazd, ale założenia tego twórców tejże gry to jest właśnie nielegalna broń. A jaka to jest nielegalna broń? Zabierz samochód do przemalowania, no jakbym żem kurwa nie wiedział. Ale tak. Założenia twórców tego GTA to właśnie ten, że pojazd miał być nielegalny do zdobycia, miał być absolutnie niemożliwy do zdobycia i dlatego uważam, dlatego mogę go na spokojnie określić jako pojazd nielegalny. Oczywiście on jest odblokowany jednej z misji fabularnych, dlatego muszę szczegółowo się tym razem przypatrywać tytułom, żeby przypadkiem nie pominąć tejże misji i móc tego zebrać pewien nielegalny pojazd. Oczywiście podejrzewam, że już niektórzy z was wiedzą, o jaki pojazd dokładnie chodzi, a w zasadzie mogę wam podpowiedzieć, że to chodzi o latający pojazd, jeżeli jeszcze ktoś nie wie. Pewien tego latający pojazd, który będę chciał ukończyć jedną też z misji pobocznych na 100%, która jest konieczna, która jest obowiązkowa do ukończenia gry na 100% i nam bardzo mocno pomoże. Ale tak, dobra, gdzie tutaj musimy zaparkować tenże pojazd? W garażu Donalda Love'a. Czy to jest tutaj? Chyba tutaj. Tak, to jest tutaj. Ale kurde, czy tutaj nie ma tej strzałki w dół tego? Czy tutaj nie ma na radarze tego trójkątów, które mi podpowiadają, czy to jest wyżej, czy niżej, to szczerze mówiąc jestem w szoku. Misja ukończona 1000 dolarów. Tak, dobra, jest ten dzwoneczek, ale to jeszcze nie jest, to jeszcze ten typ nie odblokowuje. To znaczy, to jest ringtone TT, co ja żem odpalił?
If you think you can
Ja nie myślę, że może dopiero się udowodni to na szosie. Do zobaczenia na linii startu. Co ja żem odblokował? Nie, to jest wyścig motorów, czy co? Zobacz motor i jedź na linię startu. Dobra, dawaj Sancheza.
Gdzie jest Sanchez? Dawać mi Sancheza, bo tutaj bez Sancheza to bo tego, bez Sancheza i bez PCJ to te wyścigi mogą być bardzo trudne. Z tego wyścigu potrzebujesz motoru, no wiem, ale ja najpierw muszę znaleźć motor. A no patrz, ja przypadkowo odblokowałem wyścig, dobra, ty masz PCJ, to chyba to jest PCJ, zatem bierzemy to, że PCJ. Chociaż te wyścigi są znacznie łatwiejsze tego z Sanchezem, no ale dobra, no jak się nie ma co się ma, to się lubi co się ma. <laughs> Nie wiem, czy to, nie wiem, czy to tak przy sobie leciało, no ale to już jest inna sprawa. Dobra, gdzie jest ten cały wyścig? To oni startują tak, że muszę się idealnie ustawić. Dobra, tak, czekajcie, o 180 stopni tutaj zahamujmy. I co tam, czekajcie, tam jest kasyno Kenjiego z tyłu? Nie, to nie jest już kasyno Kenjiego, to jest jakieś inne kasyno, to jest jakieś The Big Shot. Ale dobra, 3, 5, 50, lecimy, let's go. No ale dobra, musimy zrobić dwa okrążenia, czekajcie, nie, bo to PCJ to przecież jest tego ciężko skręty. Wyrzuciłem jednego typa, zajebiście, no i to mi się podoba. Tego Formula 1 już dostał przynajmniej 40-sekundową karę, no ale to już jest inna sprawa. 40-sekundową karę za przecinanie wszystkich możliwych zakrętów i skrzyżowań. No patrzcie, jeszcze tutaj, ja tutaj tego, jak to się nazywa, tego taksówkę tutaj zaparkowałem przypadkowo. No podejrzewam, że to może być tego. Jeden z głównych powodów, dla których mogę najprawdopodobniej uwalić tę misję poboczną, którą przypadkowo odpaliłem. Ale to na sumie to mi się podoba, bo przynajmniej łatwy hajs, no chyba że przepierdolę ten wyścig, a jest taka szansa. Nie no, nie myślmy pesymistycznie, wygram ten wyścig, zobaczycie, wygram to dla was. Wygram to dla was i będziemy dalej kończyli tę grę na 100%. Czy mamy konkurencję z tyłu? No konkurencja z tyłu już się raczej rozwaliła, czekajcie, ostre hamowanie, bo tutaj mamy dosyć ostry zakręt, dobra. Wydaje mi się, że zaraz powinniśmy raczej na spokojnie tego ukończyć pierwsze skrzyżowanie. Właśnie widzieliście też, że trójkąty, też, znaczy nie trójkąty, piramidy, przepraszam, to są piramidy. Właśnie te piramidy są też powiązane z nielegalnym pojazdem. Taka ciekawostka też ode mnie. Właśnie musimy tam stanąć na najwyższym z nich, na samym szczycie najwyższego z nich. I musimy pewną kombinację klawiszy zrobić, tylko jeszcze muszę się nauczyć dokładnie, jaką kombinację klawiszy musimy zrobić, aby móc odblokować ten nielegalny pojazd. <laughs> Nielegalny pojazd, to trochę źle brzmi, no ale to już jest inna sprawa. Nielegalny pojazd, to mi się właśnie podoba. Również mogę spróbować również zdobyć dla was drugi nielegalny pojazd, tylko problem w tym, że raczej nie będzie mi się chciało kombinować z tym wszystkim. Że nie będzie mi się chciało kombinować z duplikowaniem misji i inne duperele. Szczerze mówiąc, raczej nie będzie mi się chciało z tym kombinować. No ale chociaż przynajmniej spróbuję dla was zdobyć ten jeden pojazd. Dobra, nie ma żadnej konkurencji z tyłu, tak jak jeden z wyścigów tego z dalnymi samochodzikami, tak jak przypadkiem uwaliłem, bo za wolno jechałem w ostatnich momentach. Nie no dobra, już raczej nie, raczej powinniśmy na spokojnie wygrać tenże wyścig. I jeszcze zobaczę, czy jeszcze nie ma jakiejś innej rozwałki, czy coś w tym stylu. I najprawdopodobniej zakończymy wyścig, chociaż jeszcze był jakiś motor obok tego.
Obok tego budynku Donalda Tuska. Zatem zobaczymy, co tym razem u niego. Zatem zobaczymy, o co w tym, że o co tam może chodzić. Tam stał pewien motor, dobrze, wygraliśmy wyścig, zajebiście, pierwsze miejsce, pomijamy scenkę, bo już tam widzieliśmy 1500 dolarów, no i to mi się podoba. Ale tak, dobra, jeden wyścig ukończony, zatem to już zapamiętać, żeby odhaczyć, muszę zapamiętać, żeby go odhaczyć. I tutaj powinien stać jakiś motor, tylko nie wiem, czy on odblokowuje jakąś misję poboczną, czy coś w tym stylu, nie wiem, szczerze mówiąc, ale zobaczmy, co on robi. Czy to jest Angel? Aha, Angel. On nie odblokowuje żadnej misji pobocznej, on po prostu tak stoi. A zatem tak, to już raczej byłoby na tyle w tymże odcinku. Dobra, potrącimy trzy osoby, bo czemu nie? Ale zatem tak, to już byłoby na tyle w tymże odcinku. No, w końcu jakkolwiek ruszyliśmy fabułą główną, ale na razie jesteśmy capo tejże rodziny. Jeśli się dobrze kojarzę, to chyba jesteśmy capo, czyli jednym z ważniejszych członków już w końcu. Tak, jedziemy do naszej krówki, tego jeszcze zapisać grę i zebrać kamizelkę i w zasadzie już możemy się jeszcze na dobrą sprawę kończyć nagrywkę tegoże dnia. Kurde, prawie że jakby mnie ta krówka by uderzyła, no ale co się nie uderzyła. Zapisujemy tą PCJ-kę, bo to chyba jest szczęśliwa PCJ-ka, bo no patrz, mimo tego, że ten pojazd nie najlepiej skręca, to jednak on u mnie skręca idealnie, zatem zapisujemy go czym prędzej, obowiązkowo go zapisujemy. Jeszcze przy okazji tutaj zbierzemy kamizelkę, tak, tak, tak. Dobra, jeszcze musimy tego nowego PM-a zabrać. Ile on będzie miał amunicję na samym początku? 120. No dobra, to tak, musimy tak, dobra, będę jak jeszcze trochę zbierać. A czekajcie, jeszcze telefon jest?
Hello?
Tony, it's me, Sal.
Sal znowu dzwoni.
I can smell those Forellis behind all this shit I'm in. What I want to know is why'd they get the mayor to light a fire under my ass? Listen, meet me down at the jetty. We're gonna do a little fact-finding.
To jest tak, dlaczego burmistrz urządził na siebie nagonkę? Mam inne pytanie, dlaczego tak szybko oni wybrali znowu prezydenta, znowu burmistrza, no ale to dobra, już się nie będę tego czepiać. Dobra, no, zapisujemy ten stan gry. Co by tutaj napisać? Jaki tutaj by stan gry napisać? Napiszmy ten. Bo czemu nie? Bo nas kurna stać. A tak, zobaczymy jeszcze przy okazji, ile tego mam procent ukończenia gry. Gdzie to jest gra, statystyki, tak, to są statystyki. Dobra, proszę sobie jeszcze trochę przyspieszyć, żeby móc jak najszybciej jechać na sam szczyt. Dobra, i gdzie to jest? Gdzie są te procenty? Gdzie są te procenty ukończenia gry? 36% ukończenia gry, dobra, to mi się podoba. 38, 32 dni upłynęły, <laughs> miesiąc upłynął. Ukończono show zabienie 7 z 20, znaleziono ukrytych paczek 41, Wysadzono pojazdów 128, szczerze mówiąc myślałem, że mniej. Najbardziej znienawidzony gang Triana, no w sumie tak. Są, ale nie wiem, może są jakieś statystyki odnośnie ukończonych wyścigów, czy coś w tym stylu, czy raczej nic takiego nie ma. Unikatowa skaki 1 z 26, no to będzie kolejna rzecz, która mnie będzie wkurwiała niesamowicie. Ilość na stronie 6, wyścigi R, z tego Trashin R są ukończony, Battle Orderami, wyścig czerwonych latarni, Torrington DT, to zapamiętam, bo będę musiał potem to skreślić. Tego, znaczy nie tyle, tak, będę musiał to potem, będę to musiał potem skreślić. Ale tak, tutaj mam jeszcze stroje do odbioru, mam tutaj jeszcze stroje tego, gdzie się tutaj przebiera. O, dokładnie tak, tutaj się przebieramy.
Zobaczymy, jak wyglądamy w zobaczymy chociaż, jak wyglądamy w dresie. To są ogrodniczki, to raczej znamy, anioła zemsty raczej znamy, strój szofera to już się przez kilkanaście odcinków widzieli, no tego nie będę nosić. No, szanujmy się, to nie będzie w ogóle klimatycznie. I dresik. No wiecie, nie wiem, wydaje mi się, że bardziej do tej gry jednak mimo wszystko pasuje tenże garnitur. Zatem to było na tyle w tymże odcinku i do następnego.